Polska Konfederacja Pracodawców Prywatnych Lewiatan przygotowała już dziewiąty raz czarną listę barier, które narzucają wiele ograniczeń pracownikom tymczasowym. Z tymi ograniczeniami zmagają się także przedsiębiorcy.
W momencie, kiedy wiemy już, jakie są problemy zarówno z aplikowaniem, ich było najwięcej wtedy, kiedy wystarczały fundusze. Teraz jest dużo więcej barier wynikających z rozliczaniem projektu, co jest dla wielu przedsiębiorców ogromnym problemem. Bardzo nam się rozszerzył cały rozdział dotyczący środowiska. Znowu dyrektywy unijne, konieczność ich stosowania w Polsce, wszystko to spowodowało, albo też to, że niestety nie adaptujemy tych dyrektyw do polskich warunków, to wszystko spowodowało, że również ten rozdział jest znaczący.
Największym problemem przedsiębiorców w dalszym ciągu są przepisy podatkowe, często niezrozumiałe. Do wielu barier zaliczają się również problemy z bankami, które zamiast ułatwiać prowadzenie działalności gospodarczej, bardzo często ją utrudniają, doprowadzając do bankructw.
Natomiast to, na czym bardzo by nam jeszcze zależało i co niestety nie zostało zmienione, to jest tak. Po pierwsze, powszechna możliwość komunikowania się z instytucjami publicznymi drogą elektroniczną. Tu niestety daje znać o sobie resortowe działanie, no bo jeżeli my rejestrujemy firmę i musimy kontaktować się z ZUS-em, z urzędami skarbowymi, z gminami, z KRS-em, tak, to wymaga stworzenia sieci między poszczególnymi resortami i ta koordynacja jest niezbędna.
Ekspert Jeremi Mordasewicz uważa, że lista barier z roku na rok jest coraz dłuższa, a powodem tego jest zbyt wolne tempo wprowadzania zmian. Istnieje ogromna podejrzliwość wobec przedsiębiorców, a urzędnicy chętniej korzystają z instrumentów kontroli.
Jeżeli chodzi o deregulację, to w zeszłym roku rzeczywiście pozytywnie odebraliśmy po pierwsze dwie ustawy deregulacyjne, po drugie powołanie pełnomocnika do spraw deregulacji, bo to znaczy, że takie systematyczne działanie będzie kontynuowane, i powołanie w Ministerstwie Gospodarki zespołu do spraw doskonalenia regulacji.
W Ministerstwie Gospodarki trwają prace nad projektem trzeciej ustawy deregulacyjnej dotyczącej m.in. zmian w prawie budowlanym.